Autodesk Fusion CAM w praktyce. Mamy do wykonania jeszcze 11 takich elementów. Szybki rzut na CAM-a, przechodzimy na maszynę, ustawiamy bazę, mierzymy narzędzia i puszczamy ścieżkę. Tak więc w CAM-ie temat wygląda następująco. Planujemy kostkę, obróbka adaptacyjna do obróbki z równej, później Pocket to nam elegancko wykończy, adaptacyjna ponownie do wstępnej obróbki tego zejścia, morphing do wykończenia kulą. Dzięki ścieżce morphing mamy przejścia równolegle względem kształtu zewnętrznego modelu. Deburr, funkcja do fazowania kulką i bor do obróbki helikalnej otworu. W kolejnym mocowaniu mocujemy ten element w taki sposób w specjalnym przyrządzie. To nie jest dokładnie ten element, natomiast myślę, że wiecie, o co chodzi. I mocujemy ten element tak, aby tutaj ten uskok nam skoczył na krawędź tego modelu, a dzięki temu, że mamy kształt tego modelu, elegancko możemy to sobie zamocować. Coś takiego to jest na maszynie. Ok. Wysokość łapiemy z tego odpadu. Tak więc po przemocowaniu kontur 2D nie planujemy w całości, z tego względu, iż w całości byśmy splanowali także ten przyrząd. Nie mielibyśmy do kolejnego detalu już możliwości złapania tej samej wysokości. Pocket 3D do obróbki tych schodków dwóch. Użyliśmy Pocket, nie adaptacyjną 3D, z tego względu, iż Pocket sztywno się trzyma tego zakresu, jaki zdefiniowaliśmy, a nie chcielibyśmy, aby te narzędzie nam wjeżdżało, wyjeżdżało w jakichś tam losowych pozycjach. Morphing ponownie do wykonania ścieżki 3D i kontur do obróbki tutaj tego uskoku. OK, postproces i przechodzimy na maszynę.